Kontakt ze zwierzętami mamy codziennie. Są wokół nas, kąsają nas, my zjadamy je i wreszcie zaprzyjaźniamy się z nimi. W przypadku każdej formy kontaktu istnieje ryzyko zarażenia się tak zwanymi chorobami odzwierzęcymi.
Najczęściej spotykane choroby odzwierzęce to przede wszystkim toksoplazmoza, toksokaroza, borelioza, jak również wągrzyca, włośnica. Jeżeli chodzi o toksoplazmę i toksokarę, to pochodzi ta choroba od kotów i psów zarażonych. Jest to pierwotniak, który wnika do komórek człowieka i tam właściwie bytuje przez większość życia. Bardzo trudno tą chorobę całkowicie wyleczyć, ponieważ mało mamy leków, które penetrują bezpośrednio do komórek. Szczególnie toksoplazmoza jest dość groźna dla kobiet w ciąży, ponieważ może wywoływać nawykowe poronienia czy też bardzo ciężkie wady u płodu. Dlatego też w ciąży rutynowo oznaczamy, czy pacjentka nie miała kontaktu z toksoplazmą, czy też nie choruje czynnie na toksoplazmozę. Kleszcze przenoszą głównie dwie choroby. To jest odkleszczowe zapalenie mózgu, dość rzadka choroba, natomiast bardzo ciężka w przebiegu i na to mamy szczepienie, to szczepienie przeciwko kleszczom właśnie przeciwko tej chorobie i mamy również boreliozę. To jest inna choroba, która też właśnie pochodzi od kleszczy i polega na tym, że jest atakowany nasz układ nerwowy. Bardzo często pierwszy okres jest zupełnie bezobjawowy, natomiast należy obserwować miejsce po ugryzieniu kleszcza, ponieważ na ogół, jeżeli dochodzi później do choroby, to przedtem jest tak zwany taki rumień obrączkowy, taka fioletowa plama, fioletowo-czerwona plama, która świadczy o tym, że doszło do zakażenia. Jeżeli chodzi o zarażanie się od zwierząt, to oczywiście możemy się zarazić poprzez bezpośredni kontakt z nimi, tak jak toksoplazmoza, toksokaroza, wścieklizna, również od dzikich zwierząt, jeżeli chodzi o wściekliznę, nie tylko oswojonych. Natomiast możemy również zarazić się jedząc surowe mięso.
Uważaj również na przypadkowe kontakty ze zwierzętami lub ich odchodami, choćby w piaskownicy.
Jeżeli chodzi o domowe zwierzęta, to powinny one być pod kontrolą weterynarza i powinny też mieć wykonywane okresowo badania, również być odrobaczane i no, podawane mieć odpowiednie leki, które będą powodowały, że one nie będą chorować. Natomiast no, no, zwierzęta domowe na ogół są w jakiejś tam dość dużej bliskości z gospodarzem, dlatego no, ta możliwość zakażenia rzeczywiście jest duża. To, co jest ważnego, jeżeli chodzi o zwierzęta domowe, to nie dopuszczajmy ich do tego, żeby jadły z naszego stołu, żeby się z nimi tam całować i tak dalej. No wiem, że takie są szczególnie dzieci i tak dalej, to bardzo chętnie sobie tam noski, noskami się stykają i tak dalej. No nie jest to bezpieczne, nie jest to bezpieczne. Także no trzymajmy swoje bliskie czworonogi daleko od naszego stołu, od naszego łóżka. Wiem, że to nie jest proste, ale no i od siebie. Możemy je oczywiście pogłaskać i tak dalej. Należy przed jedzeniem zawsze po dotykaniu zwierząt umyć te ręce. To jest też dość istotna sprawa. Nie jeść surowego mięsa. Tu jest duże zagrożenie zakażenia, także miejmy to w swojej świadomości. Natomiast jeszcze jedna rada. Jeżeli już jemy surowe jakieś mięso, to my jako lekarze ogólnie nie polecamy specjalnie alkoholu, ponieważ wiemy, że w naszym kraju też no, wiele jakby problemów jest również z powodu nadużywania alkoholu, ale akurat w przypadku surowego mięsa to ta przysłowiowa setka dobrej, mocnej wódki czystej yy, czasem uchroni nas przed zakażeniem.